Czy wszystkie dzieci są wyjątkowe?
No jasne!
Mają marzenia, pasje, chcą podbijać świat.
Chcą się bawić, kochać, nawiązywać przyjaźnie.
Chcą, byś patrzył na nich przez pryzmat możliwości, które przed nimi stoją, a nie barier i uprzedzeń, które są w twojej głowie.
Tak, to nasze dzieci. Dzieci z zespołem Downa. Wszystkie chcą być kochane i akceptowane.
Sięgaj chmur!
Wierzę w ciebie.
Jesteś wyjątkowy.
Nie wykluczaj, puść oczko wsparcia, razem działamy dla dzieci.
Uczę syna wrażliwości i empatii.
Uczę syna, jak nie ranić.
Wiem, jak bardzo chcesz się rozwijać i z ciekawością odkrywać świat.